Cześć. Wiem, że czasami coś się nie układa. Być może cierpisz z nieznanego mi powodu. Nie mogę Ci niestety obiecać, że sprawię, aby Twoje życie było doskonałe, lecz mogę Ci pomóc, ułatwić je sobie. Dzięki metodzie zadawania otwartych pytań do pola. Ta metoda ma potężną moc działania. Nawet tybetańscy mnisi stosują ją do rozwiązywania najtrudniejszych sytuacji dotyczących wielu obszarów życia istot ludzkich. Samej mnie ta metoda pomogła wielokrotnie rozwiązać bardzo trudne sytuacje w moim życiu, a nawet poprawić zdrowie. W tym filmiku przedstawię Ci kilka otwartych pytań do pola, które całkowicie odmienią Twoje spojrzenie na otaczający Cię świat i ludzi. Jesteś gotów na wielką zmianę? Uśmiechnij się, bo już za chwilę poprowadzę Cię przez ten proces zmian, w którym metoda zadawania potężnych pytań rozwiąże Ci wiele nurtujących problemów. I jedynym skutkiem ubocznym tej metody może być poprawa Twojego zdrowia, relacji międzyludzkich oraz sytuacji finansowej. Myślę, że warto poddać się procesowi transformacji poprzez zadawanie otwartych pytań do pola. A teraz usiądź już wygodnie lub połóż się. Wybierz dla siebie najdogodniejszą pozycję. Weź głęboki, lecz delikatny wdech i wydech. Postaraj się utrzymać świadomy oddech przez cały czas trwania tej sesji. Oddychaj cały czas swoim rytmem. Bądź jak ptak lecący na wietrze, poddający się.
Gdy poczujesz, że ciało się zrelaksowało, pozwól sobie na zmianę pozycji na jeszcze wygodniejszą. W myślach podążaj za pytaniami, lecz nie odpowiadaj na nie. Nie martw się. Twoja podświadomość się tym zajmie. Płaty czołowe przeprogramują pytanie tak, aby korzystnie wpływało na Twoje życie, tworząc nowy, lepszy wymiar Twojej rzeczywistości. Nie ma na co czekać. Zacznijmy już. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz. Możesz też położyć swoją dłoń na serce, ale nie jest to konieczne. Pierwsze pytanie sprawi, że zaczniesz automatycznie poszukiwać swojej prawdy w życiu. Dalsze pokierują cię na odpowiednią ścieżkę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Delikatny, subtelny wdech i wydech. I jeszcze jeden. I wydech. Zauważ, jak relaksuje się Twój umysł pod wpływem oddechu. Twój umysł lepiej przyswaja informacje, gdy jest zrelaksowany. Wdech i wydech. Niektóre pytania będę zadawała dwa razy dla podkreślenia ich znaczenia. Kim ja jestem?
Wdech i wydech. Kim ja jestem? Wdech i wydech. Jeśli masz problemy emocjonalne, dopadł cię stres lub depresja, to zadaj sobie te pytania. Co dzieje się teraz we mnie? Wdech i wydech. Co dzieje się teraz we mnie? Wdech i wydech. Po cichu obserwuj, co się wydarza. Wdech, wydech. Czy jestem obecna? Wdech, wydech. Czy jestem obecny? Wdech, wydech. Czego brakuje tej chwili? Wdech i wydech. Czego brakuje tej chwili? Wdech i wydech.
Co teraz odczuwa moje ciało? Wdech, wydech. Co teraz odczuwa moje ciało? Wdech i wydech. Postaraj się obserwować, co się wydarzy. Bądź tylko obserwatorem, jak widz w teatrze. Wdech i wydech. A gdybyś zechciał otworzyć swój biznes, zmienić pracę lub też jesteś na etapie dokonywania innych ważnych dla ciebie zmian, lecz nie wiesz, co zrobić, aby zacząć, to to pytanie jest dla ciebie. Świadomie oddychaj. Jeśli nie teraz, to kiedy? Wdech i swobodny, delikatny wydech. Jeśli nie teraz, to kiedy? Wdech i wydech. Czy to, co teraz robię, sprawia mi radość? Wdech i wydech. Wdech i delikatny, subtelny wydech. Czy to, co teraz robię, działa na korzyść innych otaczających mnie istot? Wdech i wydech.
Czy to, co teraz robię, działa na korzyść innych otaczających mnie istot? Wdech i wydech. Czy to, co teraz robię, sprawia mi lekkość? Wdech i wydech. Czy to, co teraz robię, sprawia, że czuję się swobodnie? Wdech i wydech. Wdech i delikatny, subtelny wydech. Czy to, co teraz robię, sprawia, że czuję się swobodnie? Wdech i wydech. Na koniec pytanie, które jest dla Ciebie jednym z najważniejszych pytań. Dlatego powtórzę je trzykrotnie. Co mogę zrobić, aby to doprowadziło mnie do mojego długotrwałego szczęścia? Nie zapominaj o oddechu. Wdech i wydech. Co mogę zrobić, aby to doprowadziło mnie do mojego długotrwałego szczęścia? Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Zauważ, jak Twoje ciało się relaksuje, jak Twój zrelaksowany umysł przyjmuje odpowiednie informacje, zmieniając w Twoim życiu to, co upragnione. Wdech i wydech. Co mogę zrobić, aby to doprowadziło mnie do mojego długotrwałego szczęścia? I wydech. I wydech. Uzdrawiający, relaksujący, subtelny wdech i wydech. Niech istnienie rozgości się wewnątrz mnie, wewnątrz mojego ciała. Wdech i wydech. Pozwól sobie poczuć nieograniczające uczucie miłości, bezgraniczną dobroć, bezwarunkową miłość i oddanie. Wdech i wydech. Jeśli odpowiednio poddałeś się tej sesji, to w tym momencie ogarnie cię niewysłowiona radość. Uśmiech zagości na twoich ustach, a radość będzie rozpierać twoje serce. Wdech i wydech. Ale nie martw się, gdy tak się nie stało. Po prostu powtórz sesję. Następnym razem na pewno ci się uda.
Powtarzaj pytania każdego dnia. Wtedy utworzą się nowe ścieżki neuronowe aktywujące Twój umysł do działania. Oddychaj swobodnie, jeszcze przez jakiś czas. Wdech i wydech, aż poczujesz się zupełnie zrelaksowany. Wdech i wydech. A teraz, jeśli jesteś już gotów, zatrzymaj się jeszcze na krótką chwilkę i zajrzyj w głąb siebie. Zauważ, ile tam jest dobra, ile tam jest miłości wewnątrz. To cudowne uczucie. Kocham Cię, kimkolwiek jesteś. Dziękuję Ci za Twoją obecność. Jeśli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Beata. Jestem założycielką Instytutu Przebudzenia. Mieszkam w Irlandii i od 11 lat prowadzę sesje i szkolenia z tytułu uzdrawiania kwantowego, zarówno na żywo, jak i online. Ludzie przybywają do mnie z wielu państw na całym świecie. Metody, które stosujemy z moimi pacjentami, uzdrawiają nawet nieuleczalne choroby. Z całego serca dziękuję za wszystkie komentarze i polubienia. A jeśli nagranie podoba Ci się, to możesz subskrybować mój kanał, aby nie ominęły Cię nowości. Będzie mi bardzo miło gościć Cię na moim kanale. Z radością dla Was tworzę. Do usłyszenia, kochani.